Powitać baciary. Chciałem wam pokazać, bo wczoraj dostałem prezenta od Krzysia Kolarczyka. Simelkę. Po jego najlepszych. Ale zimno tam wieje i nie chce mi się tam iść. Pokażę wam innym razem. Ale ciostko. Creme de la creme. No i Szwedy miały my dzisiaj o 15 jechać. I Szwedy jak pojechały do Artura Nierobisia i do Timka, to wcięło ich. Ani dychu, ani słychu. Nie wiem, pewnie zabarłożyły. I znowu nie będę spał, bo dzisiaj poszedłem spać o 4:30 nad ranem. No do Stargardu Szczecińskiego trzeba jechać to pewnie ze 6 godzin, a rano prom jest o 10, czyli o 8 trzeba wyjechać też stamtąd. No, także prowokacja. Prowokują mnie non stop. Non stop. Skończyło mi się natchnienie na knify. <clears throat> Nie mam pomysłów. Wena mnie opuściła. To jest najgorsze. Tak jak szakal w Killerach. Co jest najgorsze? Jak się go Wąski zapytał, co jest najgorsze dla szakala? Musicie sobie obejrzeć. Dla Killera. Okej. Dobra. Bo rzeczywiście nie ma natchnienia. Ale już tak jest, to tylko na fejsie zamieszczę. Nie będzie tego na przedlociu ani polociu. Chyba że mi się za chwilę coś przypomni, to dogram tam jeszcze kawałek. To może coś tam jakiego knifa zdrada. A! <laughs> Rozmawiałem przed chwilą z asystentką, co tam się dzieje. Co Karl Heinz ma za pomysły. Wczoraj tam klują się po prostu młódki. I w największym przedziale, tam gdzie jest 20 par u lotników i tam, gdzie są najlepsze gołębie. To wczoraj, w momencie, jak się mutki klują, to wziął je, rozłączył. Samiczki cofnął. Jajka do pani Wrony. Bo nam przychodzi pani Wrona. Znaczy w sensie ptak Wrona. Nie pani Wrona, czyli osoba. No to jest czysty burdel. No ja słyszałem, no okej, można robić, można lecieć na sucho, jak to się mówi, no to tam się siedzi na sztucznych jajkach, albo no to się wyrzuca, jak są świeże, podkłada się sztuczne. Ale Karl-Heinz wielki katolik i w momencie, jak się mutki klują, to on to wyrzuca. Nie mam pytań, masakra. Szkoda gadać. Z tego mailu brutu nie będzie. Z tej mąki nie będzie chleba, Karl-Heinz. No niestety. Masakra. No a i tam on <laughs> takiego knifa. <laughs> Takiego stary ma knifa. Że co drugi dzień każe mi, znaczy mi, no ja to tam olewałem, 1,5% jogurt dawać gołębiom. Szczególnie jak mutki są. 1,5%, rozumiecie? Czyli gówno. No bo jogurt ma bakterie. No to mówię, że ja kupię za swoje pieniądze, bo tam masę hajsu. Ja tam w tamtym roku ze swojej kieszeni 6 butelek Hirntropfen kupiłem ze swojej kieszeni, gdzie butelka kosztuje w tej chwili 20 tam chyba coś 7 euro, czy jakoś tak, 6, czyli to jest 6 razy 380, ze 170 euro ten Hirntropfen kupiłem. No i mówię mu, że to może ja za swojej kieszeni kupię Actimel, no bo przecież tam są miliardy tych kultur bakterii. Nie, nie, to jest tak, to jest jeszcze większy szajs, to nie jest nic warte, bo to tylko drogie jest, a to nic nie daje, jogurt jest dużo tańszy i jest dużo lepszy. No ja.
No ma on recht oczywiście, ni? Ma on recht, także jak chcecie tam jakieś po taniości, o, jest knif, jak chcecie <laughs> po taniości dawać jakieś probiotyki, to kupcie se Actimel. I to najlepiej ten biały, tylko podobno tego białego nie ma w Polsce, nie wiem, ja dawno nie byłem tutaj w sklepie, więc nie wiem, czy tego białego rzeczywiście nie ma. No ale jak nie ma, no to bierzcie tam truskawkowy, czy tam jakiś inny smak i to dajcie gołębiom. No to nie jest żaden problem, nie? I tam jest, one tam rzeczywiście mają. Szacy, mamy tu jakiś jogurt? W lodówce?
Mamy.
Ale to są te smakowe zwykłe.
Biały jogurt jest grecki jogurt i naturalny jogurt.
Ale bo nie widzę.
Nie ma w domu.
Obejrzatyn. Składniki. Żywe kultury bakterii. A doch są. Ale nie pisze skolka. <clears throat> No to tak jak mówię, ten najlepszy jest Actimel. Zresztą bardzo dużo jest tych produktów. I na przykład też how much tłuszczu tu jest? Białko 3,5 grama, tłuszcz 2,7, 2,7, czyli 2,7%, a tamto <clears throat> gówno, ten jogurt to jest 1,5%. No to jakbyś mleka wlał, żeby ewentualnie sraki dostać. Aha, i jeszcze wam powiem, bo dużo też Karl Heinz, jako że ma piekarnię, no to kazał tam zawsze takiemu swojemu fachmanowi robić piec biszkopt. I ten biszkopt później został tak mielony, tak na takie małe kawałeczki i tego biszkoptu sporo się dawało. No to akurat jest dobry pomysł, tak? To jest bardzo dobry myk. A z kolei, zresztą oni jakość pieczywa to mają naprawdę zajebistą. Tam nie ma żadnych spulchniaczy, ulepszaczy. No nie wiem, czy wiecie, że na przykład tak zwane ulepszacze do bułek, do pieczywa, wiecie między innymi, co jest jednym z głównych składników? Nie zgadniecie. Świńska szczecina. Suszona i mielona.
I to oczywiście świni na żywca się nie goli, nie strzyże, tylko ta tam wrzątkiem, ten syf cały i tak dalej, świńska szczecina daje się do ulepszaczy. Masakra. <clears throat> No i dawniej, nie wiem czy wiecie, jak gołębie wracały z lotu, czy tam w tygodniu, no to dawało się suszony chleb albo kruszyło się chleb. To jest bardzo myk. Bardzo dobry myk. I na przykład dużo, <clears throat> dużo tam chleba zostaje, czy tam rogale, jakieś takie rzeczy tam w piekarni zwrotów, no to ja to po prostu daję i gołębie to sobie dziobią. Ale takie suche muszą być. Uwielbiają to wręcz. Szkoda, że nie pokazałem tam na filmach, nie? Ale uwielbiają ten suchy chleb. No to taka mała porada, to trudno nazwać knifem. Taka tam mała porada. O Jezus, się rozgadałem, to już jest 10:30. <clears throat> Dobrze, także pozdrawiać. Zapraszam do subskrybowania kanałów moich dwóch, wiadomo jakich. Łapki w górę, komentarze. Good flug.